Animals Gathering, czyli Zgromadzenie zwierząt. W gra, w której jesteśmy magami, mamy ożywić zwierzęta, bo gdzieś tam rośliny, przestrzeń pozostała, ale nie ma, nie ma zwierzaków. Jest to produkcja, moi drodzy, wydawnictwa Wonderful World. To jest wydawnictwo z Tajwanu. Projektantem jest Du Guei, ilustratorem Momoko. Jest to, moi drodzy, propozycja dla dwóch do pięciu uczestników od ósmego roku życia, dwadzieścia czterdzieści minut zabawy, w której takimi kształtami będziemy wypełniali wzory na karcie, na kartach zwierząt. I na przykład taką sowę, żurawia, strusia, e, motyla, czy pingwina, albo żabę, tak. Na początku każdy z trzech, który dostanie kartę na rękę, ma wybrać sobie jedną. Każdy dostaje też swojego maga. On ma już specjalną swoją umiejętność, którą już tutaj używa. Pokazany rozkład ścianek na, na kostkach. Jest sześć kostek, tu widzimy dwie takie, dwie takie, dwie takie będą. I ile jakich zwierząt jest. Na przykład osiemnaście lądowych, dziesięć wodnych, siedem powietrznych, tak? Tutaj w tej, w tej talii. No na karcie widzimy, y, czy jest stała zdolność, czy jest zdolność do punkto, punktowa, czy jest zdolność e, po aktywowaniu karty, po odwróceniu. Szukam, czy mi się taka tu pokazała. Nie widzę, zaraz ją sobie... Tu jest, przy aktywacji. Czyli generalnie jak kartę zrobię, tak, ułożę te elementy na przykład na tym pawiu, każdy z elementów, no to sobie odkładam go w ten sposób i, w, i, i to jest, e, akurat tu jest stała, ale jakby, jakby tak było na karcie, tak, z, z tej zdolności, no to to jest wtedy zdolność przy, e, przy odwróceniu karty. Celem jest, żeby zrobić zwierzaków pięć lub cztery, jeśli będzie wśród nich słoń. Słonie widzieliśmy na, na, przy otwarciu, jak on tam wygląda. E, I w turze. E, w turze albo rzucamy kostkami. E, kostek jest sześć. Rzucamy tyloma. sześć minus ilość zwierzątek, które realizujemy. Czyli na przykład każdy realizuje jedno zwierzę, no to wybiera sobie z tego sześć minus jeden, pięć kości, tak? Jakbym już miał, że realizuję sobie dwa zwierzaki, no to wtedy mam większe szanse, że dopasuję element, bo mogę rozdzielać między dwie karty, ale już mam sześć minus dwa, to już bym czterema kostkami rzucał, tak? Więc im więcej kart realizuję, tym łatwiej dopasuję element, natomiast mniej kości używam. I o tym trzeba pamiętać. Każdy z nas ma te rozkłady kości na tym, na kartach pokazanych. No musimy z- zrobić tych kart E, e, cztery lub pięć, tak? Jeśli cztery z słoniem. Więc tak, jedno rzucanie kostkami, ilość e, zwierzątek nie, w toku, w realizacji, e, od, odją-, odjęta od, od tej, tej puli sześciu kości. E, lub druga sprawa, e, to e, wzięcie i wtedy od razu to, co mi wyjdzie, daję na, na elementy, na, na karty. Jak kartę zrealizuję, no to ją odkładam i, i robię albo stałą zdolność, albo punktacyjną na koniec gry, albo przy aktywowaniu, tak, przy odwróceniu, przy zrobieniu tej karty. Lub druga rzecz, po prostu biorę jedną z kart z pięciu z banku, biorę i uzupełniam pulę o kolejne zwierzę, tak. E, jakie my tu mamy, zobaczmy te, te zdolności tych, tych naszych e, magów. E, więc mamy tak, e, karty magów i ich zdolności. E, mogę wziąć sobie do, dowolny kamień, ta ręka to jest dowolny plus jeden, to dowolny element, tak? Jeśli wyrzuciłem cztery różne na kostkach. Potem drugie, mogę wziąć, e, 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 nie, jak, jak rzucam kostkami, e, e, to wtedy mogę e, jedną magiczną kość odrzucić, e, blokując innym wzięcie. Bo tu jest tak, jak rzucam tymi kostkami i nie mogę ja czegoś dołożyć, to będą mogli z tych kości dołożyć to przeciwnicy. Czyli na przykład, nie wiem, rzuciłbym sobie takimi, nie mógł, nie mógłbym dołożyć tego, albo do, dołożyłbym dwa, jednego nie, tak? To wtedy ten, to wtedy ten pozostały biorą przeciwnicy. A tutaj mogę jedną zablokować z, z tych kości, która, która, która byłaby dla przeciwników, tak? Potem kolejny, że mogę dwa kamienie, dwie różne, nie, dwie kości ze, ze swojego rzutu wymienić na jeden kamień dowolnego wyboru, tak? Czyli dwie, niekoniecznie z tym kamieniem, który tam jest, tak? No wiadomo, z innym, dwie wymieniam na, na jeden dowolny kamień. Lub dwie z rzutu przeciwnika. Ale jeśli ten przeciwnik ich nie użyje, to jest ważne, jeśli przeciwnik ich nie użyje, tak? Potem kolejny, e, czwóreczka, mogę rzucić dwiema e, dodatkowymi kostkami, ale nie więcej niż, niż sześć, tak? Czyli mam pad jedną, rzucam plus dwie, ale, ale maksymalnie mogę rzucić sześcioma. I ostatnie, po rzucie mogę e, e, przerzucić e, dowolną liczbę lub wszystkie kostki, którymi rzucałem, tak? Pamiętamy, rzucam sześć minus zwierzaki w, w toku realizacji. A tutaj mogę przerzucić raz, ale ten, ale dowolną liczbę kości.
E, teraz moce zwierzaków, czyli to, co tutaj na dole będzie. I mamy tak, to są moce stałe. I tutaj mamy tak, po kolei. Mogę wymienić magiczne kamienie ze swojego rzutu lub rzutu innego gracza. E, e, mogę wymienić, no, jaki tam będzie element, tak, pokazany, bo to mogą być różne, niekoniecznie muszą być pokazane takie, mogą być pokazane takie. E, więc mogę wymienić z tych kości te, to, co tam wyszło, lub innego gracza na ten, na jakiekolwiek inne, tak? Jeśli tu będą innego gracza, to nie może być oczywiście te, te, ten element z tej kości tu pokazany, używany przez niego, tak? Potem druga rzecz taka, to jest blokowanie przed kradzieżą. Kradzieży jeszcze tutaj nie było, jeszcze je pokażę, o co chodzi, tak? Drugie to jest, nie może, nie mogę być celem ataków innego gracza, generalnie chodzi o kradzież elementu z karty niezrealizowanej, bo jak karty są zrealizowane, to siłą rzeczy są ściągane te elementy, a tak to jest na karcie. Będzie można w pewnym momencie, tu widzimy już niżej, tak, będziemy można mi ukraść, a to jest blokowanie tego, tego złodziejstwa. Eee, I ostatnie, gra kończy się, gdy mój obszar zawiera cztery wypełnione karty ze zwierząt. Eee, Taki, że cztery karty to, to koniec gry, tak? To samo jakby co, co jest przy ułożeniu słonia. Um, dobra, teraz mamy karty punktacyjne i tu mamy tak. Otrzymuję dwa za każdą kartę z takim znaczkiem, tak? Jakby było takie coś. Oczywiście pewnie mogą być inne znaczki, na przykład y, dwa za każde takie morskie, tak? Potem e, drugie, otrzymuję jeden za każdą, aha, i to oczywiście za każdą ukończoną kartę, musiałem zrobić, tak? Otrzymuję jeden e, punkcik za każdą e, ukończoną kartę, no tu też w zależności jaki będzie typ, dwa, jeden, wiadomo, no to jest lepsze, nie? E, I ostatnie za zestawy, że jak będę miał jakiś zestaw kart, tak? E, czyli lądowe, te latające i, i wodne, no to mam sześć punktów, tak? Tak to wygląda. I to są punktacyjne. I jeszcze mamy te przy aktywacji, czyli przy, przy odwracaniu karty zrealizowanej. No i te przy aktywacji to mamy tak. Mamy atak, czyli kradniemy jedną formę z, z, tych, z tych kości od danego gracza z karty, która nie jest kompletna, tak? Czyli że, że muszą być na tej karcie te elementy. Kolejne to jest, że wszyscy inni gracze muszą nas, usunąć jeden element z Z karty. Oczywiście wszyscy inni poza mną muszą usunąć element z karty, tak? Tu jest, że, że ja komuś kradnę, a tu, że wszyscy usuwają poza mną. E, potem mogę wziąć element taki, taki, taki lub taki z puli gry, czyli no generalnie stąd, tak? Że biorę sobie z automatu i od razu mogę dołożyć do siebie, tak? E, I ostatnie, że mogę e, ten e, wziąć kartę z tych, z tych wyłożonych tutaj i umieścić ją w swoim obszarze przywoływania. Ten obszar, gdzie mam, jest niezrealizowany, to jest jako obszar przywoływania się nazywa. To takie coś. I tu jeszcze mamy karty czarów. Karty czarów to są te i to jest jako wariant gry, e, więc nie, nie, e, może, warto później dopiero to dołączyć, że każdy raz będzie mógł użyć takiej karty, tak, podczas, podczas gry. No i co się nam tutaj może trafić? E, że raz będę mógł rzucić wszystkimi e, tymi, wszystkimi kostkami, tak? E, nawet jak nie będę miał e, w tylu takiej możliwości, tak? Pamiętamy, że e, wszystkie kości minus liczba tych e, w toku, a tu będę mógł i tak raz, e, raz rzucić. Potem drugie to będę mógł e, po swoim rzucie, tak, będę mógł e, ponownie rzucić e, daną liczbą kości, e, jaką tam chcę, tak, e, z tych, co, co, co rzucałem, że ponowny, podobny, podobny przerzut, tak. I to, e, potem e, takie coś, e, to jest na przykład wybieram, e, biorę i umieszczam jeden magiczny kamień według własnego wyboru z puli, tak? Czyli jeden sobie wybieram z tych. Potem e, kolejny, wszyscy inni oprócz mnie e, nie mogą wziąć żadnych magicznych kamieni nieużywanych, tak? Czyli jak, jak blokowanie tych, tych, których ja nie używam przez, przez innych, ci, ci nie biorą kości, więc nie biorą elementu. Inni. Potem kolejne, e, że mogę przetasować te karty tutaj wyłożone e, i, wy, e, i, wy, i wybrać do siebie jedną z tych kart. Najpierw przetasuję je, a potem wybieram jedną do siebie, tak? Później użyję karty innego gracza, która już została użyta, że gracz już jakąś sobie kartę użył, a ja mogę z tej karty tego innego gracza użyć tego, tego czaru, tak? Co tam jest na dole.
E, a nie, przepraszam, jeszcze, jeszcze inaczej. To jest, że nie czaru. To jest, że ta karta, o, ktoś sobie zrobił, ja sobie ją wybieram, jak uzbieram elementy, to wtedy jakby mogę ją do siebie zabrać. Więc jedno kradnę komuś kartę punktową, bo to są punkty za każde, a jednocześnie jak ją zrobię, to ja wtedy dostanę za nią punkty, tak? Tutaj mam, że kopiuję zdolność innego gracza, tak? Ten, ten, ten czar, czyli jedno z tych. E, potem e, aktywuj wszystkie moce zwierząt ożywionych w twoim obszarze gry. Czyli te, które ja zrobiłem e, i mam już gotowe, to mogę raz wszystkich użyć mocy. E, potem kolejna. Aktywuję jedną stałą moc zwierzaka z, e, z mojego obszaru gry, ale nieukończonego zwierzaka. Czyli jeszcze, jeszcze takiego, że leży, tak? Bo to, że zrobiony, to, to jedna sprawa, ale tu, że z nieukończonego, że jest w toku, tak? I mo mogę, mogę aktywować moc. E, I kolejne, e, kolejne to jest podczas punktowania na koniec gry e, od, e, punkty e, z, ze zwierzaka, które, którego już zrobiłem, są o połowę zwiększane, tak? Że, że jedno zwierzę o pięćdziesiąt procent punktów więcej mi, mi da na koniec. I to są te karty, te, te malutkie, tak? E, dobra, no to, to jest w sumie tyle, jeśli chodzi o, o tą grę. No te symboliki trzeba sobie ten, trzeba sobie poznać, ale one są łatwe, tak? Za wodne dwa punkty, za takie lotnicze trzy, za lądowe jeden, tutaj, że taki kształt mogę wymienić. Generalnie one są duże taki za jeden punkt, one są stosunkowo proste. No i zbieramy elementy na karty, tak? Żeby mieć te, te, te dodatkowe punkty z tego. E, też możemy tych raz takiego czaru swojego użyć, jeśli z tym gramy. E, kości, których my nie użyjemy, używają inni, a od sześciu odejmujemy tyle kart, ile mamy niezrobionych, tak? Bo wtedy jak mamy więcej niezrobionych, to się rzeczy łatwiej nam rozłożyć, ale tylko mamy mniej kości. No i to jest zgromadzenie zwierząt, całkiem przyjazna gra z takimi puzelkami rodzinna. Dzięki.